Dziś na Oświęcimskim Rynku Młodzieżowy Dom Kultury zorganizował taką imprezę plenerową. Chcielibyśmy zaprezentować swoją działalność, pokazać naszych uzdolnionych młodych ludzi. Będą tu zarówno występy muzyczne, jak i taneczne, są też gry plastyczne, jest turniej szachowy, są gry logiczne, a więc chcielibyśmy, aby mieszkańcy włączyli się do naszej wspólnej zabawy. Ogromnie się cieszymy, że są z nami również nasi goście z Portugalii, ponieważ wczoraj zakończył się międzynarodowy projekt artystyczny w ramach programu Erasmus plus. Przygotowaliśmy wspólny musical Grease i dziś elementy właśnie tego musicalu również się pojawiły. W tej chwili występuje grupa portugalska, ale przede wszystkim jest to prezentacja naszej działalności Młodzieżowego Domu Kultury. Ciepło, słonecznie, rzeczywiście może nawet zbyt ciepło, ale na szczęście tutaj są wytrwali ludzie i bardzo dobrze się bawią.
Dzisiaj mamy takie podsumowanie e, e, udziałów kreatywnych i taką mamy e, imprezę z Młodzieżowego Domu Kultury. Ja tutaj biorę udział e, muzycznie, gram na gitarze i razem z zespołem występujemy, gramy kilka utworów.
Dzisiaj będzie między innymi Belgika oraz taniec integracyjny z Portugalczykami. To Portugalczycy chcą po części poznać nas i chcą też pokazać nam swoje tańce regionalne, żebyśmy się też poznali trochę ich kulturę tak naprawdę i tradycję.
Na rynku tutaj gramy koncert y, naszym zespołem. Właśnie są tu osoby z gali kreatywnych, y, które M D K zorganizowało. Dzięki tym kreatywnym właśnie y, zostałem laureatem, więc y, też pojechaliśmy do Łaz, y, gdzie były warsztaty, różne rzeczy było można porobić, takie jak y, tańczyć, y, y, warsztaty z tańca. Y, m, przygotowywaliśmy się y, do koncertu też w Łazach dla lokalnych gości.
O Valinho da Madeira, deixa passar esta nossa brincadeira.
Madeira, que a gente vamos bailar o bailinho da Madeira. Pó, pó, piri, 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 pó, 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 piri, piri, pó, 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 piri, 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 pó, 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 piri, piri, pó.
Piri, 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 po, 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 piri, piri, po, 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 piri, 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 po, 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 piri, piri, po.
Primavera.